Siemanko, z tej strony Alexinio, to jest kariera Juventusem Turyn prowadzonym przez Fabio Cannavaro. Na sam start tego odcinka chciałbym wam bardzo podziękować za liczne łapki w górę, za subskrybowanie mojego kanału, za komentarze i doradztwo, jeżeli chodzi o zawodników i proponowanych przez was różnych wszelakiej maści graczy. Na sam start tego odcinka musimy wybrać turniej przedsezonowy, no i mamy tutaj trofeum mistrzów w Indiach, raczej, no bo trzy zespoły indyjskie, no to do Europy by nie przyleciały. Puchar amerykański i puchar zaproszeniowy. I wydaje mi się, że patrząc pod względem ekip, to puchar amerykański jest najlepszy, no bo są same klasowe zespoły jak Chelsea, Barcelona, Liverpool, Bayern Monachium, Real Madryt, Atletico Madryt i Manchester City. Także bierzemy ten turniej, wiadomo, on też jest najdroższy, także to jest jakiś dodatkowy bodziec, ale ja chciałbym grać na sam start z samymi mocnymi zespołami. Zobaczmy też, kiedy rusza nam sezon. Tak samo będziemy grać te mecze, tak? Czyli jakieś ważniejsze mecze będziemy grać, jakieś mniej ważne będą symulowane, więc puchar nie będzie tutaj grany ten przedsezonowy, a my zaczynamy sezon 20 sierpnia z Udinese Calcio. Okej, 22 lipca dopiero gramy puchar przedsezonowy. Rozumiem. No i teraz też zobaczmy zadania i cele na ten sezon. Rozwój młodzieży, wprowadź dwóch juniorów do drużyny seniorów w ciągu dwóch sezonów. Okej. Wymagamy sprzedania trzech piłkarzy. Super, to się cieszę, bo my się z paroma zawodnikami pożegnamy. Finał Ligi Mistrzów, wygrać ligę i sprowadzić dwóch ważnych piłkarzy w jednym sezonie i jednocześnie osiągnąć zysk w wysokości 150 milionów euro. Myślę, że to problemem żadnym nie będzie, no bo my zawodników mamy wielu, wielu musimy kupić, wielu musimy sprzedać, także przechodzimy już do zespołu. No i na sam start mamy bramkarzy. Garofani jest dalej wypożyczony, to niech będzie. Stefano Gori, no to jest sprzedaż zdecydowana. Mamardaszwili zostaje, Wojtek Szczesny zostaje, Cambiasso, Andrea Cambiasso, ja bym tu wszedł w plan rozwoju i zobaczył, czy możemy cię na coś przerobić. Czy możemy cię na coś przerobić, drogi kolego. Lewa obrona na przykład. Na prawą 6 tygodni, ale jesteś lewonożny. 6 tygodni na lewą. Dobra, zobaczymy. Może to będzie nasz kolejny rezerwowy lewy obrońca. Ferland Mendy, ok, no to zostaje Frabotta na listę transferową. Pellegrini, zobaczcie, Pellegrini 80 oceny ogólnej. Właśnie, nie zrobiliśmy też podsumowania występów zawodników w zeszłym sezonie, ale wydaje mi się, że dobrze wiemy, kto zawodzi, a kto po prostu nas w tym sezonie dobrze wspierał i nas nie zawodził. W tym grad jest m.in. Pellegrini, na którego będziemy coraz bardziej odważnie stawiać. Mamy Bonucciego, który kończy karierę, to niech sobie kończy. Radu Dragusin.
21 lat, 72 oceny ogólnej. Czy on ma szansę się przebić u nas w Juve? Nie wiem, ale wypożyczymy go jeszcze. Toma, no to jest na liście do wypożyczenia. Gatti wraca z wypożyczenia i jego sobie na razie zostawimy, bo będzie to nasz rezerwowy obrońca. Umberto Valentini do wypożyczenia, 18 lat, 71 ocen ogólnej, super. No Josko Gvardiol, Bremer, super. Montiel zostaje. Gusto jest na liście do wypożyczenia. Zakaria na obecną chwilę zostaje. Fagioli do wypożyczenia. Stjepan Juric dołączy. Tutaj Said też dołączy, bo paru zawodników powypożyczałem. Filip Kostic na obecną chwilę zostanie, ale bardzo możliwe, że go sprzedamy. No Miretti, Miretti, Miretti. Na razie zostaje. Enzo Fernandez też, no i Artur. Artur na sprzedaż. Ranocchia, Filippo Ranocchia też na sprzedaż. Tu nie widzę chyba perspektywy rozwoju. 22 lata, 71 ocen ogólnej. Możesz mieć problemy, żeby się do nas przebić. Nicolo Rovella. Tutaj bym zostawił Rovellę i może bym wypożyczył Mirettiego przez to. Rovella z nami zostanie. Miretti pojedzie gdzieś pograć. Dragowicz do wypożyczenia. Longo do wypożyczenia. Tutaj dołączy. Baldanzi, 20 lat, 73 oceny ogólnej do wypożyczenia. Nasza możliwe, że potencjalna gwiazda, która przyszła z Empoli. Maric Zanimacchia 24 lata, 74 oceny ogólnej, out. I Link Junior fajnie się rozwinął, 19 lat, 73 oceny ogólnej i dalej do wypożyczenia. Marley Ake, 22 lata, 72 oceny ogólnej. Tutaj na sprzedaż, nie zostawimy sobie Francuza. Matias Soule do wypożyczenia również. Hakim Ziyech zostaje, Felix Correa na sprzedaż, Angel Di Maria dołączy do Liverpoolu. Marco Piazza, ja nie wiem, co ten zawodnik robi dalej w Juve, ale na listę transferową. Cosimo Marco da Gracca na sprzedaż. Christian Martino, to jest nasz junior do wypożyczenia. Richarlison, prośba o transfer, a Caio Jorge zostaje w VfL Bochum na wypożyczeniu. No i tak nam właśnie szybkie 5 minut minęło tego odcinka. No ale musimy przejść do symulacji. No i tutaj na sam start pewnie od razu nas zatrzyma gra. Raczej powinna nas zatrzymać gra ze względu na to, że powinniśmy dostać wiadomości, ilu zawodników nam narzeka, ilu zawodników mam przeskautowanych, kto tu się udaje na wypożyczenia. No także to się wszystko teraz tasuje. Super, że się zgadzamy. Weź idź. Tylko sprawdzam możliwości. Weź idź, weź idź, weź idź. Wypożyczenie pomoże Ci w karierze. Super, bardzo mnie to cieszy. No ale właśnie, jaki mamy budżet? Budżet mamy, proszę Państwa, w wysokości 98 milionów, bardzo niski. Na start poprzedniego sezonu mieliśmy większy, no ale nie wygraliśmy mistrza, nie wygraliśmy Ligi Mistrzów. Także tutaj mamy słaby ten budżet. Tegoroczny budżet zwiększony jest o 34 miliony. To jest też ciekawe, no bo to jednak jest tam jakaś kwota, którą my sobie zachowaliśmy. Ale sprzedając paru tutaj zawodników, na pewno dostaniemy jakieś większe zastrzyki finansowe, no ale na ten moment musimy troszkę poczekać. Jest oferta za Montiela z Realu Madryt, no i wydaje mi się, że my tą ofertę rozważymy, pojedziemy ją negocjować do Realu Madryt, pewnie na Santiago Bernabeu z Florentino Perezem i z Carlo Ancelottim. 32 miliony za tego zawodnika to jest skrajnie mało, mi się wydaje. Macie Pavarda, macie Pereira, macie Dedicza, macie Kyle'a Walkera, no to ja nie wiem, po co wam kolejny prawy obrońca, to jeszcze jakiś Pantea jest? Szok i niedowierzanie, ale dobrze, co tu możecie nam zaoferować? Jest Laporte, no ale Laporte to nie jest ta sama półka co Montiel, jest to zdecydowanie wyższa półka. No ten Real Madryt jakoś no nie powala, no jest Paul Pogba, jest Luka Modric, Brahim Diaz, a skrzydłowy jest Marco Asensio, Eden Hazard. No dobrze, Reiner jeszcze tam gdzieś się przejawiał, ale my chcemy za naszego prawego obrońcę minimum 40 milionów. Real chce 32. No nie podoba mi się to. 38. Poniżej 35 go nie sprzedamy. To na pewno. 37,5. No i zaakceptowali tę ofertę za Montiela. Montiel najprawdopodobniej wróci do Hiszpanii. No jednak tu przychodzi Real Madryt. Ja wiem, że my chcemy z nimi konkurować, ale no jednak to jest Real Madryt, tak? Ja nie będę odmawiał temu zawodnikowi pójścia do Realu. My mamy wielu innych zawodników na prawą obronę rozpatrzonych, między innymi Erika Karsdorpa, Hatebera, Lampteja, Pavarda, Ping-Ponga. No, za Ping-Ponga zapłacimy zdecydowanie więcej niż za Montiela, ale no myślę, że to będą warte pieniądze, jeżeli rzeczywiście od nas Argentyńczyk odejdzie. Czy Argentyńczyk był ważną postacią w tym zespole? Nie wydaje mi się. Miał też słabą rywalizację, jeżeli chodzi o Malo Gusto, no bo Malo Gusto jednak zawodził. Jest oferta za Dagrakę, super. Wracając do prawej obrony, no myślę, że to była jedna z naszych największych luk w tym sezonie. Pomimo tego, że przyszedł tam Montiel, no bo jednak lewa obrona była fenomenalnie obsadzona przez Pellegriniego i Mendiego. No ten duet fantastycznie się uzupełnił, no już później graliśmy przecież tymi chłopakami w pierwszym składzie. Tutaj dostaliśmy też raporty transferowe i te raporty wyglądają bardzo obiecująco, bardzo fajni zawodnicy z Francji i z Ligi Francuskiej. Balerdi, no to już niekoniecznie, Faivre, o, tu już fajnie wygląda, na rezerwę, Aouar tak samo, Adelaide no nie i Frankowski też nie, ale Matteo Guendouzi jak najbardziej. Tutaj jeszcze zawodnicy z Ligi Tureckiej nawet gdzieś tam się pojawiają, tu jeszcze amerykańska, Dejan Jovelic, o proszę bardzo, Brenner. No dobrze, no my tutaj myślę, że tą listę mamy napakowaną, jeżeli chodzi o listę życzeń.
Ale musimy czekać, no bo musimy wiedzieć, jakie ruchy wykonać, kogo się pozbędziemy. Jest oferta West Hamu za Montiela na bardzo podobnym poziomie, no, niż jeżeli chodzi o ofertę Realu, ale tutaj damy 40 milionów. Niech West Ham nam za niego trochę zapłaci. 5600 za Piazzę, super. No niech Chorwat idzie, no bo to jest zbędna postać w tym zespole. A my właśnie przejdźmy do naszego zespołu i zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o nasz skład. Jeżeli chodzi o ławkę rezerwowych, jak to możemy poukładać? No wiadomo, no Pellegrini nawet na obecną chwilę może sobie skoczyć do pierwszego składu za Montiela, no bo tak to możliwe, że będzie wyglądało. Albo nawet niech się zamieni z Mendim, no bo Mendy ma 5 słabsze i to jest bardzo istotne. Kovacic, Fernandez to jest super duo. Kulusevski i Chiesa na skrzydłach to jest perfetto. No i Hakim Ziyech, Vlahovic. Myślę, że tu ewentualnie jakiś dobry zmiennik na te skrzydła, no bo mamy tylko samego Filipa Kosticza. Na boki zmiennicy, no wiadomo, no jeżeli odejdzie Montiel, no to za Montiela ktoś by mógł przyjść, ale tak, tutaj mamy naprawdę na razie szeroką gamę, jeżeli chodzi o tych zawodników, których tu posiadamy. Jest ten Cambiasso. Ten Cambiasso wydaje się bardzo ciekawy. Fagioli, no to Fagioli na wypożyczenie, oczywiście to wiemy. A gdzie jest Rovella? O, tu jest Rovella. Rovella też chciałbym mieć na ławce. Za Richarlisona na obecną chwilę, z racji, że Richarlison chce odejść, no to też musimy tego napastnika jakiegoś rezerwowego kupić, no bo może nie powinien to być taki zawodnik na poziomie Richarlisona. My dostajemy ofertę za Zanimację Elyounoussi plus 210 tysięcy. No ja powiem tak, mnie nie interesuje ten zawodnik, nie sprzedawaj za mniej niż 4400 i proszę negocjować ten transfer, bo jakiś Elyounoussi mnie nie interesuje. A my sprzedajemy zawodnika. Jest to zawodnik Dagraka pewnie, albo Montiel. Frabotta. Jednak Frabotta, żaden z tej dwójki, tylko ci dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Frabotta do Swansea. Także spoko, niech sobie zwiedza Anglię. Dogadana sprzedaż za Zanimację. 7 milionów 800 tysięcy, super oferta za zawodnika, który jest warty 6 baniek, także nasz budżet naprawdę będzie się powiększał. No bo ten tak zwany szrot sprzedamy. Widzę, że Montiel odchodzi. Montiel odchodzi. Tylko że to jest Montiel? To chyba nie jest Montiel. To był Montiel, ale bez wczytanej twarzy. Za 37 milionów do Realu Madryt. Świetna robota, udało Ci się maksymalnie wykorzystać tę ofertę. Także mnie to cieszy, że zarząd jest zadowolony. My sprzedajemy kolejnego zawodnika. Montiel tu rozmowy spełzły na niczym z no mów mi, West Hamem. No a Maric dostaje ofertę wypożyczenia z Besiktasu. No dzisiejszy odcinek na pewno nie będzie powalał z nóg. Bardzo taki logistyczny wręcz bym powiedział odcinek. Tu kogoś sprzedajemy, tu wystawiamy, tu oceniamy, czy ten zawodnik się do nas nada. Piazza jednak nie zmieni barw klubowych. Dlaczego? No, Valentini dostaje ofertę, na którą ja się zgodziłem. Nie, odrzuciłem, dobra. Okej. Już lepiej odrzucić niż zaakceptować ofertę wypożyczenia z wykupem. No ale dobrze, no bo my tutaj możemy na sobie chyba gdzieś zobaczyć, że Montiel od nas odszedł. Tak jest, Montiel odchodzi od nas, no a my byśmy mogli sobie kogoś ściągnąć wtedy w miejsce Montiela. No i wydaje mi się, że Jeremy Frimpong byłby najlepszy. Nawet jeszcze możemy sobie teraz przeanalizować tą prawą flankę. No jest Calabria w Manchesterze United, no ale to jest zawodnik, myślę, podobny do Montiela, jeżeli chodzi o overall plus o grę. No Montiel pewnie bardziej ofensywny. Hateboer nie, Singo to nie jest zawodnik pierwszego składu. Karsdorp, no mistrz Włoch jednak, więc wydaje mi się, że sięgniemy po Frimponga. Także lecimy po Holendra do Bayeru Leverkusen. No i te 40 milionów byśmy mogli za niego złożyć. 40 równe. Co na to Bayer Leverkusen? Oni chcą Ziyecha. Powiem tak. Jest to ciekawa opcja. Hakim Ziyech wiadomo, no ma swoje wady i ma swoje zalety. Wadą na pewno jest wiek, 29 lat. No i to, że dobrze grał. A co wy powiecie na Richarlisona w takim razie? Nie chcą Richarlisona. Okej, chcą 38 milionów. No to zdecydowanie lepiej na tym wyjdziemy. Plus 10%. To myślę, że tak 34 miliony. 37 600. Myślę, że tutaj na spokojnie zaraz ugramy te 36. Zawsze grosz do grosza niech się nazbiera. Dobra, 37 400 plus 10% od przyszłego transferu. I to jest fenomenalna, myślę, decyzja, bo zamieniamy Montiela, który jest dobrym graczem, na bardzo perspektywicznego Frimponga, który jest na podobnym poziomie umiejętności co Montiel, a Pimpong na pewno się rozwinie. Pięcioletni kontrakt ważny, bez klauzuli odstępnego, 32 tysiące, bez tej premii za występy 33 tysiące, super, bo to są naprawdę niewielkie pieniądze za tak dobrego zawodnika. No i witamy Holendra na pokładzie starej damy. No i miejmy nadzieję, że teraz prawa obrona będzie bardzo dobrze funkcjonowała z ping-pongiem. No bo jednak oczekiwania są tutaj dosyć istotne, a wchodzi w buty Montiela po prostu, tak? Który, no, moim zdaniem mimo wszystko nie spełnił oczekiwań pokładanych w nim, ale to jest tylko moje zdanie, czy możemy sobie tutaj gdzieś fajnie zobaczyć w wieściach naszego nowego zawodnika, bo to zawsze jest fajny smaczek. Tak jest, jest Jeremy Pimpong, Frimpong, także mnie to cieszy.
No i cóż, przechodzimy dalej po prostu, no bo musimy symulować. Może jeden mecz by nam się udało zagrać. Jest oferta wypożyczenia za Malo Gusto. Ja powiem tak, ten Gusto niech jedzie na wypożyczenie. Mamy Pellegriniego, mamy tego Cambiasso, jakoś tak się ten chłopak nazywa. I na nich bym chciał postawić. Malo Gusto niech się rozwinie na wypożyczeniu. Może okrzepnie, niech się trochę ogra. Niech będzie bardziej pewny. Maric może do Besiktasu przejdzie, ok. Na pewno by mi na tym bardzo zależało. A my mamy jakieś odejście, no to pewnie jakieś wypożyczenie. A nie, to jest ten Zanimacchia. 7 milionów 800 tysięcy za niego dostaliśmy od Celty Vigo, także też pokaźna sumka, jak za takiego przeciętnego zawodnika. Dobra robota, zarząd się już cieszy, bo pierwszy cel jest zrealizowany. No a Malo Gusto możliwe, że pojedzie do tej Aston Villa. Niech jedzie 20-letni obrońca, bo dla niego naprawdę najważniejsze jest granie w tym wieku, a nie siedzenie na ławce w Juventusie. Baldanzi, oferta wypożyczenia z opcją wykupu od FC Porto. No okej, zespół fajny do rozwoju, ale bez opcji wykupu, bo byśmy chcieli, żeby ten Baldanzi jednak się trochę rozwinął i do nas przyszedł grać. Także też zbliżamy się do pierwszego meczu z Manchesterem City, także no może być ciekawy meczyk. Cosimo Marco da Gracca odchodzi do Utrechtu za 3 miliony, super, powodzenia. No ale w Juve byś tutaj miejsca zdecydowanie nie miał. Oferta za Artura z Liverpoolu jest to 31 milionów 600 tysięcy. No i my oczywiście tą ofertę akceptujemy, no bo będziemy chcieli innych zawodników w to miejsce w sobie sprowadzić, albo w ogóle może nawet nie sprowadzać. Dzięki temu, że wróciło wielu zawodników z wypożyczeń, ten Juventus na pewno nabierze tej głębi składu, tak? To, czego nam brakowało w poprzednim sezonie z racji na to, że chcieliśmy, żeby ci zawodnicy się ogrywali mimo wszystko, nie mieliśmy też takiego budżetu na obsadzenie tylu pozycji. A teraz przychodzi wielu zawodników, których możemy sobie sprzedać, których możemy sobie wrzucić na ławkę, czy nawet też do pierwszego składu. Więc wszystko fajnie się tutaj układa, ale odnośnie tego sprzedania Ziyecha bym się zastanowił. Dajcie znać, co o tym sądzicie. A my z kolei wypożyczamy też Malo Gusto na rok do Aston Villa. No i super. Jeszcze jest oferta za Ferlanda Mendiego z Realu Madryt, no ale na tą ofertę to już my się nie zgodzimy. Nie ma powrotu Ferlanda do Realu Madryt. My nie będziemy chcieli szukać nikogo innego w jego miejsce, bo po co i na co. Kolejni zawodnicy odchodzą. No te cutscenki akurat są czasami denerwujące, jak to są tacy mało interesujący zawodnicy, ale nie. Otóż tym razem nie. Jest to Artur, który odchodzi do Liverpoolu za 31 milionów 600, także super. Mamy jednego zawodnika z głowy, jest oferta za Goriego z Hull City, 1 100 000, super. Nie wiem, czy się odnajdziesz w Championship, czy w League One, bo nie wiem, gdzie gra Hull City po tym sezonie, czy oni spadli, czy też nie spadli.
Ale no dobrze, mamy ofertę też za Kulusevskiego z PSG, 70 milionów. No i powiem tak, nie. Kulusevski jest ważną postacią tego zespołu, widać to było, że ten zawodnik ciągnie ten zespół do przodu. Marley Ake dostaje ofertę z Bolonii, my się na nią oczywiście zgadzamy. No i na razie chciałbym zobaczyć, jak wypadniemy z Manchesterem City. Oczywiście to jest mecz sparingowy, nie możemy tutaj za daleko idących wniosków wyciągać, bo pewnie City nie wyjdzie pierwszym składem. Ale chciałbym zobaczyć, jak nasz zespół na ich tle będzie wyglądał, tak? Czy my potrzebujemy rzeczywiście jakichś wzmocnień, czy nie. Tommaso Baldanzi odchodzi na wypożyczenie roczne do FC Porto, także kolejny fajny zespół będzie nam rozwijał bardzo fajnego zawodnika. No i fajnie, że to się tak wszystko zazębia. Golini obiektem zainteresowań, De La Vega ok. No i my przechodzimy do pierwszego meczu z Manchesterem City w tym sezonie. Wydaje mi się, że w tym składzie naszym za wiele się nie zmieni, tak? No poza Montielem będzie Pellegrini, to jest jedyna zmiana. Co do reszty, no to Richarlison ok, może być na ławce, no bo brakuje nam jakiegoś tego napastnika. Gatti, no nie, mamy Zakarię. Frimpong, Ping-Pong, Frimpong, Ping-Pong tutaj. No i może niech Ping-Pong zadebiutuje w pierwszym składzie zamiast Pellegriniego. Mendy wróci nominalnie na swoją lewą obronę i zobaczymy, jak to wyjdzie z meczu z Manchesterem City. 2-2 w Manchesterze City pierwszy skład, także Ederson w bramce, Di Lorenzo, Tah, Ruben Dias, Joao Cancelo, Phillips, Pellegrini, De Bruyne, Mahrez, Haaland i Foden. Także fajnie, Kulusevski z dubletem. Wygrywaliśmy nawet raz, nawet dwa razy wygrywaliśmy. Manchester City ciągle gonił wynik. Uważam, że to jest niezły wynik, jak na to, że dopiero wchodzimy w sezon. A wzmocnień w tym składzie jeszcze trochę będzie na pewno, no bo jedynym wzmocnieniem przecież nie będzie Frimpong, Pimpong. Sprzedajemy Akę, dobra robota, zarząd się cieszy, że chyba podwyższyliśmy wartość klubu sprzedażą zawodników. Coś ciekawe. My jeszcze sobie przesymulujemy mecz z Bayernem Monachium, żeby trochę tego grania jednak było. Ake odchodzi do Bolonii za te 3 miliony 850 tysięcy. Bardzo mnie to cieszy, bo się pozbywamy kolejnego zawodnika. Jest oferta transferowa za Ziyecha z Chelsea, proszę Państwa. Chelsea Londyn chce swojego zawodnika z powrotem, no ale minimum 55 milionów musicie nam dać za Ziyecha, żebyśmy kogoś sensownego znaleźli w jego miejsce. Ja go nie będę blokować, to jest 30-letni zawodnik, on już się nie rozwinie. Swoje nam na pewno dał w tym poprzednim sezonie, także mnie to cieszy, ale my też musimy dokonać rotacji przed meczem z Bayernem Monachium. Tak, Pellegrini wskoczy za Pimponga. Chciałbym, żeby wskoczył też Rovella za Kowacicza. I czy kogoś jeszcze tu możemy przerzucić? Frimpong, Pimpong.
Za tego Kovačicia na ławkę. I to by było na tyle. Jedna zmiana, w sumie dwie, no bo Pellegrini z Bayernem Monachium, który też chyba tutaj jakoś lekko rezerwowano, bo Tillman, ale przegrywamy z Bayernem 3-1. Dla nas tylko Ziyech z bramką, jak wypadł Rovella 4,6. Oj, oj. No to chyba są za wysokie progi dla pana Rovelli, jeżeli chodzi o tą piłkę światową. No ale mówi się trudno. Przed nami mecz jeszcze z Liverpoolem. Z Liverpoolem wyjdziemy sobie podstawowym składem, no bo ja mówię, chcę przetestować najsilniejszy zespół, jak wypada na tle tych najmocniejszych ekip na świecie. Sule, oferta wypożyczenia do Leicester, super, bardzo mnie to cieszy. No ale też jest potwierdzenie oferty za Ziyecha, 73 miliony 900 tysięcy Chelsea nam oferuje za 30-letniego Marokańczyka. My się na to zgadzamy, no bo za takie pieniądze to my możemy kupić naprawdę perfekcyjnego zawodnika na tą pozycję. Vlahović jest troszkę zmęczony, no to niech tam wskoczy sobie Richarlison. Niech wskoczy sobie również do składu na środek obrony za Bremera Zakaria. Niech wskoczy ten Cambiasso. Niech wskoczy Pimpong za Kulusevskiego pan Sule. Kostic za Chiesę i to tyle. Wiem, mówiłem, że chcę wygrać najmocniejszym składem, ale niech rezerwowi też dostaną szansę, ci, którzy mogą gdzieś się złapać do grania. Przegrywamy tylko 2-1, więc nie najgorzej. Richarlison z bramką, to akurat cieszy. Może mu się odechce odchodzenia z naszego zespołu, no bo po co i na co? Oferta transferowa za Kosticza 65 milionów 900 tysięcy. Powiem tak, to jest bardzo dobra oferta, ale ja bym jeszcze chciał ponegocjować. Filipa Kosticza bardzo lubię i cenię, więc musicie troszkę nam więcej jeszcze zapłacić. Martino, oferta wypożyczenia do Augsburga, perfetto. My za miesiąc zaczynamy ligę, a my dogadujemy też wypożyczenia. Sule do Leicester, Iling Junior do Benfiki, tylko czy z opcją wykupu? Nie, na 2 lata. O, i to jest wypożyczenie perfekcyjne, no bo po tych 2 latach byśmy mogli mu dać szansę, jeżeli jeszcze ta kariera w ogóle będzie grana. Ale dobrze, Korea dostaje ofertę z Al-Hilal, no i niech tam idzie. Liga na pewno rozwojowa, Cristiano Ronaldo to potwierdzi. Co do samego Cristiano Ronaldo, to nie wiem, czy go ściągniemy, jakoś mnie ta oferta nie korci, ale odchodzi Hakim Ziyech. Hakim Ziyech odchodzi za rekordową kwotę 73 milionów 900 tysięcy. No jak za takiego gracza to są naprawdę świetne pieniądze moim zdaniem. Nawet zarząd nas docenia, co jest rzadkością. Czy mamy tu już jakąś cutscenkę związaną z tym, że Ziyech odchodzi? No Ziyech odchodzi faktycznie, no proszę Państwa. Będziemy szukać dziesiątki w następnym odcinku, no bo to już jest niestety koniec, także zachęcam Was do propozycji kolejnych. No i cóż, do usłyszenia, cześć!